Witamy w kolejnym odcinku naszego cyklu rozmów o pracy. Rozmów o pracy ze specjalistami z Inspektoratu Pracy tutaj u nas w Olsztynie. A ponieważ właśnie zaczęły się wakacje, to dzisiejszy odcinek w całości będzie poświęcony legalnej pracy na wakacje. Powiemy też o programie, który się nazywa bardzo intrygująco, ale i bardzo ładnie, Legitna Praca. A naszym specjalistą, naszym rozmówcą dzisiejszym jest Okręgowy Inspektor Pracy, pan Jarosław Kowalczyk. Bardzo mi miło pana powitać.
Mi również. Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
I pierwsze pytanie, panie inspektorze, kiedy mówimy o nielegalnym zatrudnieniu lub nielegalnej innej pracy zarobkowej?
Te definicje wynikają z ustawy o promocji zatrudnienia w instytucjach rynku pracy. Nielegalnym powierzeniem pracy to jest powierzenie pracy osobie bez potwierdzenia na piśmie wymaganej umowy. Generalnie mówimy tutaj o umowach o pracę. Bez wymaganego zgłoszenia do ubezpieczenia, tutaj czy to osoby zatrudnionej na podstawie umowy o pracę, jak również osób wykonujących pracę na podstawie umów cywilnoprawnych. I też nielegalnym wykonywaniem pracy będzie wykonywanie pracy przez osobę posiadającą status bezrobotnej, która nie powiadomiła Powiatowego Urzędu Pracy w terminie 7 dni o fakcie podjęcia zatrudnienia innej pracy zarobkowej bądź rozpoczęcia działalności gospodarczej. Czyli zatrudnienie będzie to zatrudnienie w ramach stosunku pracy najczęściej, bo to też może być stosunek służbowy, ale to w mniejszym zakresie. Natomiast inna praca zarobkowa to jest praca wykonywana na podstawie różnego rodzaju umów cywilnoprawnych.
Czyli właśnie trzeba uważać, bo nawet coś, co wydawałoby się czynnościami lekko, łatwo przyjemnymi, wakacyjnymi sensu stricto, jednak też może mieć znamiona nielegalności. Czyli w takim razie powiedzmy, jakie są rodzaje umów o pracę, jakie elementy powinna taka umowa zawierać, nawet właśnie umowa o pracę na wakacje.
Jeżeli mówimy o umowach o pracę, generalnie są one zdefiniowane i rodzaje umów o pracę w kodeksie pracy, który można powiedzieć jest taką całościową regulacją dotyczącą zatrudnienia. Oczywiście przy zatrudnieniu cywilnoprawnym, wykonywaniu pracy też niektóre elementy z kodeksu pracy będą miały zastosowanie.
Natomiast warto powiedzieć, że podstawowe trzy rodzaje umów o pracę to jest umowa na okres próbny, umowa na czas określony i umowa o pracę na czas nieokreślony. Przepisy kodeksu pracy ograniczają czas stosowania umów na okres próbny i na czas określony. Przy umowie na okres próbny to są maksymalnie 3 miesiące, przy umowie na czas określony maksymalnie 33 miesiące taka umowa może trwać i mogą być to kolejno po sobie zawierane trzy umowy. Oczywiście kodeks pracy dopuszcza pewne modyfikacje, ponieważ przy umowie o pracę na czas określony będziemy też mówić na przykład umowa o pracę na zastępstwo nieobecnego pracownika i ona może dłużej trwać niż 33 miesiące. Warto pamiętać, że są również umowy na czas określony związane z kadencją. No i też warto powiedzieć, że osoby, kobiety wykonujące pracę na podstawie umów zawieranych na czas określony korzystają z tego przywileju, że w pewnych sytuacjach, kiedy zajdą w ciążę, te umowy, pomimo to, że okres upływu tej umowy kończy się przed porodem, to z mocy prawa te umowy są przedłużane do dnia porodu.
Na którym?
Jeżeli rozmawiamy o umowie o pracę, co powinna zawierać, bo to są istotne elementy w zakresie późniejszego dochodzenia swoich roszczeń, praw wobec pracodawcy, to jest na pewno właśnie rodzaj umowy o pracę, miejsce wykonywania albo miejsca wykonywania pracy.
No właśnie.
Bardzo istotnym elementem jest wynagrodzenie za pracę i ewentualne składniki tego wynagrodzenia, bo nie zawsze to wynagrodzenie za pracę to będzie jedna kwota, ponieważ mogą być pewne dodatki, które u danego pracodawcy, przedsiębiorcy również są stosowane. Ważne jest też, żeby stawka wynagrodzenia była określona albo w kwocie miesięcznego wynagrodzenia, bądź może być ustalona w kwocie stawki godzinowej. I istotnym elementem przy umowach o pracę jest data rozpoczęcia umowy i przy umowach zawartych na czas określony, do kiedy te umowy trwają, albo określone konkretną datą, albo pewnym zdarzeniem, bo tak jak mówiłem o umowach na zastępstwo nieobecnego pracownika, to powrót zastępowanej osoby oznacza zakończenie tej umowy.
Praca na wakacje kojarzy mi się z czymś zresztą bardzo chwalebnym, mianowicie z podejmowaniem zatrudnienia przez osoby, które nie ukończyły 18 roku życia. Ot mają 2 miesiące wakacji pomiędzy jedną klasą a drugą i chcieliby zarobić na swoje własne potrzeby, odciążyć w jakiś sposób swoich rodziców, cokolwiek.
I właśnie tutaj moje pytanie dotyczy tych osób, które nie ukończyły 18 roku życia. Jest takie pojęcie jak pracownik młodociany. Kto to jest tak konkretnie pracownik młodociany i w jakich warunkach i w jaki rodzaj pracy może właśnie w czasie wakacji, czy w ogóle podjąć, a jakich niestety jeszcze nie?
Trzeba pamiętać, że przepisy ograniczają możliwość podejmowania zatrudnienia i wykonywania innej pracy zarobkowej przez osoby niepełnoletnie. Jeżeli mówimy o osobie młodocianej, to jest osoba, która ukończyła 15 rok życia, a nie ukończyła 18 roku życia.
Mhm.
Jeżeli rozmawiamy o wakacjach, nie będziemy rozmawiać o umowach w celu przygotowania zawodowego.
Mhm.
Mówimy o takim krótkotrwałym wakacyjnym zatrudnieniu. Tu trzeba pamiętać, że możliwe jest zatrudnienie takiej osoby młodocianej na podstawie umowy o pracę przy wykonywaniu prac lekkich. Przedsiębiorca, pracodawca powinien pamiętać, że musi sporządzić wykaz prac lekkich. Ten wykaz nie może zawierać prac, które są wzbronione młodocianym. One wynikają z rozporządzenia Rady Ministrów. Jest to dosyć obszerny katalog. Taki wykaz prac lekkich powinien być sporządzony w konsultacji z lekarzem medycyny pracy i powinien być zatwierdzony przez Okręgowego Inspektora Pracy. I warunkiem istotnym jest również w takim zatrudnieniu to, ażeby pracownik młodociany odbył badania lekarskie i przeszedł szkolenie BHP. Jeżeli rozmawiamy o zatrudnieniu wakacyjnym, niepracowniczym, oczywiście dopuszczalne jest zawieranie również umów cywilnoprawnych z młodocianymi. Trzeba pamiętać, że tu jest pewna różnica, bo umowę o pracę pracownik młodociany może zawrzeć z pracodawcą, czyli ją podpisać. Natomiast przy umowach cywilnoprawnych jest tu pewne ograniczenie. Umowę cywilnoprawną w imieniu osoby niepełnoletniej powinien opiekun prawny podpisać, ponieważ ma większą świadomość prawną i te umowy zlecenia, one są, można powiedzieć, trochę luźniejszym wykonywaniem pracy niż na podstawie umowy o pracę. Natomiast bez względu na to, czy jest to pracownik młodociany wykonujący prace lekkie, czy jest to osoba, która wykonuje pracę wakacyjną, letnią na podstawie umowy zlecenia, trzeba pamiętać o ograniczeniach wobec tych osób, tak?
No właśnie.
Czyli przede wszystkim brak możliwości wykonywania innej pracy zarobkowej i zatrudnienia w porze nocnej, czyli od godziny 22 do 6 rano. Bezwzględnie, jak już mówiłem o tych pracach wzbronionych młodocianym, to biorąc pod uwagę charakterystykę naszego rejonu, to przedsiębiorcy, pracodawcy powinni pamiętać, że młodociani nie mogą być zatrudnieni w procesach związanych ze sprzedażą alkoholu i wyrobów tytoniowych. Tak? To jest taka takie podstawowe ograniczenie. Oczywiście są też odniesienia do ograniczenia czasu pracy przy wykonywaniu prac lekkich, to będzie 7 godzin na dobę. Wydłużone są odpoczynki dobowe i wypoczynki średniotygodniowe. Także przedsiębiorcy i podmioty, które zamierzają powierzyć pracę młodocianym, powinny w jakiś sposób się zorientować, jakie to są ograniczenia. One nie są tak drastyczne, żeby zniechęcać do powierzenia pracy osobom młodocianym, ale te ograniczenia są i warto na nie zwrócić uwagę.
Czyli przedsiębiorcy powinni o tych ograniczeniach po prostu pamiętać, natomiast opiekunowie, no i sami młodociani pracownicy powinni zwracać przy podpisywaniu, przed podpisaniem takiej umowy na takie rzeczy i na takie elementy tej umowy uwagę. To teraz powiedzmy o wymaganiach formalnych dotyczących wakacyjnej pracy młodzieży, na przykład o wysokości przysługującego im wynagrodzenia.
Trzeba pamiętać, że młodociani mają takie same prawa. Jeżeli mówimy o wykonywaniu pracy lekkiej, jak również na podstawie umów cywilnoprawnych, to warto to podkreślić, że mają takie same prawa jak dorośli pracownicy, czyli jeżeli mówimy o wynagrodzeniu za pracę w stawce miesięcznej, to jest 3490 zł brutto. Od 1 lipca będzie to 3600 zł. Jeżeli mówimy o wynagrodzeniu bardzo powszechnym przy umowach zlecenia, stawce godzinowej, to na dzień dzisiejszy to jest 22 zł 80 groszy i od 1 lipca to będzie 23 zł 50 groszy brutto.
Brutto. Za jedną godzinę przepracowaną przez takiego pracownika, nawet jeśli jest to tylko i wyłącznie praca wakacyjna i w ogóle jakaś pierwsza przygoda z pracą. Swoje do tej pory jeszcze pamiętam. Sklep papierniczy to był, czyli coś mi bardzo bliskiego mojej duszy, powiedziałabym. No i właśnie, ostatnie pytanie dotyczy tego programu, o którym wspomniałam już na samym wstępie. Legitna Praca. Co to jest takiego? Jakie są założenia tego programu? Jak to się w ogóle odbywa? Dlaczego w ogóle taki program powstał?
Ponieważ widzimy potrzebę edukowania osób młodych, które wchodzą na rynek pracy, ponieważ z tych informacji, które do nas wpływają, spraw, którymi się zajmujemy, widzimy, że największy problem jest z egzekwowaniem swoich praw przez osoby młode pomiędzy 18 rokiem życia a 24. Dlatego podjęto decyzję o uruchomieniu takiej kampanii Legitna Praca. To jest kampania ogólnopolska skierowana nie tylko do młodych osób, ale do osób wchodzących na rynek pracy, osób, które chcą się dowiedzieć czegoś więcej, ale też obejmujemy kampanią przedsiębiorców i pracodawców, bo też chcemy ich edukować, kierujemy do nich pewne programy, wydawnictwa, żeby powierzali tę pracę w sposób legalny i bezpieczny przede wszystkim. Tak? Natomiast na terenie naszego województwa warto podkreślić, że my realizujemy kampanię w formie takich działań edukacyjnych. Wychodzimy do młodzieży, która tę pracę podejmuje. Nazywa się to Patent na pierwszą pracę. Dzisiaj na plaży miejskiej, pomimo niesprzyjającej aury, takie stoisko zostało uruchomione. Co ważne, współpracujemy z partnerami społecznymi, czyli z Ochotniczym Hufcem Pracy, gdzie młodzież ma możliwość, przedsiębiorcy, pracodawcy spotkać się z pośrednikami pracy. Również pracownicy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych Olsztyńskiego Oddziału udzielają porad w zakresie ubezpieczeń społecznych, obowiązków chociażby leżących po stronie powierzających pracę, jak również Krajowej Administracji Skarbowej, którzy przekazują informacje w zakresie należności podatkowych, które są związane z wykonywaniem pracy. Czyli myślę, że to jest taki program dosyć kompleksowy, także no, nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić młodzież, przedsiębiorców, pracodawców 1 lipca w Mikołajkach, 7 lipca w Iławie, 16 lipca w Giżycku. Tak? To będą punkty w trakcie wydarzeń, które w tych miastach się będą odbywały. Proszę szukać namiotu z napisem Państwowa Inspekcja Pracy, gdzie młode osoby, jak również przedsiębiorcy, pracodawcy, myślę, że oczekiwanych informacji tam znajdą.
Tam je otrzymają. Czyli reasumując, czy podsumowując, Legitna Praca to program właściwie skierowany do wszystkich, powiedziałabym może tak górnolotnie, interesariuszy rynku pracy, bo i do pracowników, i do pracodawców, do przedsiębiorców, też do organizacji, czy nie skierowane, ale organizacja nadzorująca też bierze w tym czynny udział. Bierze w nim udział organizacja taka jak Ochotnicze Hufce, organizacje pozarządowe też mogą w tym brać, także zachęcamy, żeby się programem Legitna Praca, bardzo mi się ta nazwa podoba, zainteresować. I na koniec przestrzegamy. Wakacje to czas beztroski, ale wakacje mają też być bezpieczne. Bezpiecznie ma być na wodzie, bezpiecznie ma być na lądzie, bezpiecznie ma być ze słońcem. I gdyby się komuś zamarzyła wakacyjna praca, Ta praca też ma być bezpieczna. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był dzisiaj Państwowy Inspektor Pracy, pan Jarosław Kowalczyk. Pięknie dziękujemy i zapraszamy na kolejne odcinki.